Oglądaj twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry LEGO Harry Potter lata 1-4. Tak? Tak, 1-4. Ja już się gubię. 5-6 już 5-6, 5-7 zainstalowana, ja... Nieważne. Dobra, kontynuujmy historię, bo... A da, poszło. I niestety dzisiaj bez Hermiony, znowu nie ma mojego feministycznego akcentu. Kiedy będę mógł go zrobić? Rany, ile tego tu lata? <clears throat> Jak mówię, Filch. Filch powinien coś z tym zrobić. Proszę mi teraz nie spać. Wróć. These guys, carrot wants. Okej. Wszystko może być. Czemu ta gra z automatu mi tego nie włącza, skoro to jest cały czas odpalone? Trochę nie bardzo to kumam, no ale cóż. Ta gra ma swoje humorki i humoreczki. O, Percy. Hej, Percy. No, nie eksploduję, może tylko chciałem cię zamienić w... Fu. O, jesteś robalem, dobra. Później będę musiał popatrzeć, jakie jeszcze zaklęcia są do zdobycia. Wiem, że jest akcja na pewno, ale akcja kosztuje 4 miliony. To nas długo nie będzie na to stać. Tak naprawdę mógłbym nie iść za nikim, tylko za pająkami. No niestety. Hajs się musi zgadzać. Oj. Oj. Dawaj. Tu żadnej nie pominąłem? Żadnej. Tu zaraz pominę. O, nie pominąłem. Nick. Proszę cię, szybciej. Rusz dupę. O, już więcej tutaj zdobędę. Nie, no niestety nie. Bo te są... Po ile? A te są po 1000. O, to okej. Tak to mogę zbierać. Zatem chyba te srebrne są po dychu, a złote są po 10. Niebieskie są po 1000, a fioletowe są po 10 tysięcy, więc na dobrą sprawę to jakbym cały czas zbierał kilka niebieskich. A Lockhart cały czas tutaj drepta. Lockhart, idź mnie stąd. Boże, a te piszczą jak rozwydrzone dziesięciolatki. Aż mi pies zawył w pokoju obok. I wracamy po cięciu spowodowanym tym, że moja rodzina to moja rodzina.
Porwali mi w połowie filmu, więc nie będzie aż takiego wow. Mam nadzieję, że filmik się pojawi. Proszę. Dobra, jest. Tyle dobrego. Hagrid, nie wyglądaj tak przez okno z delirką. Dobra. Też lubię tyle herbaty. A te wąsy mu strasznie wychodzą przez tą brodę, to jest straszne. Teraz dopiero to zauważyłem. No i Rudy oczywiście musiał podrąbać ciacho. Nie liczyłoby się. Hagrid z miotłą chyba się zaczął na perfekcyjną. Ron, to jest ważna scena. Proszę nie pić herbaty. O, Lucjusz. <laughs> Harry ciasteczko żre. Aha, Lucjusz podambka, okej. No, idźcie za pająkami, bierzcie kła. A ja w tle wcale nie międolę cukierka. Okej. Ła! Idź! Idź! Idź, durna osa. Idź być durna gdzie indziej. Uj, ile niebieskich klocuchów. Jak one tak mało robią, to się boję, że będzie tego wciul. 1 na 10, no świetnie. O! Dostałem ten fioletowy. A jak zrobić ten na górze? Mogę się wspinać? Nie mogę. Tu też nie mogę. Tu mogę coś. Ukręciłem roślince te kikuty. Na serio, jak kieł potrafi się wspinać po drzewach? Co głupi pies, nie potrafi się wspinać nawet po drzewach. O! Czyżby... <gasps> Tu mamy rozwiązanie naszego problemu. Ty, ale wracaj. No, Harry. Możesz swoi na to wskoczyć? Właś. Jeden na ciebie nie wiadomo ile tracił. A co, czy to jest tylko po to, żeby zdobyć te klocuchy? No i nie zdobyłem go jeszcze. Co za pajansiarz. Okej. Jeszcze tu. Stój, roślinko. Jeszcze tu. Dziękuję. Już mi nie jesteś do szczęścia potrzebna. Chociaż pewnie jest, tak jest, bo trzeba tam przecież skoczyć na górę. Oj. Nie chciałem muchy zabić, chciałem zrobić te. O. No. Dobra, rudy właś.
Dajesz? A, mamy to. Oj, Rudy sam z pająkami, to się źle skończy. Rudy, możesz lewiozę czy cokolwiek na to? Nie, nic nie możesz. Jesteś tępy. O, bo tu mamy chmurkę, dobra. Teraz to ma sens. Jest chmureczka. Od razu padająca deszczem. Pytanie, czy ona teraz... A nie, ona wciąż spada w dół. Myślę, że będzie w bok padać. To by było śmieszne i jednocześnie genialne. Nie, klocek! A, zdobyłem go. Chodź. Jakie ładne kwiatki. Daj. No. O, dziękować. Drzewo, drzewo rośnij. Chyba że to jest przerośnięta mandragora. Miałoby to może nawet jakiś sens. Skoro jeden się już zamienił w drabinę, to czemu reszta też? Bo bez sensu, tylko bezsensownie się zabili. A już mamy 40% jakieś bycia prawdziwym czarodziejem. Prawie chyba 40. Nie wiem ile dokładnie. Wiem, że tu mamy kolejne te tu zdobycia. I to będzie na Hufflepuff, jak tak patrzę. Kieł. Nie zdychaj. Pies. Wstawaj. Nie bądź jak mój pies. <laughs> Okej, powalił drzewo. Oj, kieł, nie. Haha. <laughs> Udało mi się. W ostatniej chwili zwiałem. Przed śmiercią. Teraz był taki film chyba, a ze śmiercią jej do twarzy, jakoś tak to leciało. Jeżeli dobrze pamiętam, bo mogę źle pamiętać. Co by mnie wcale nie zdziwiło. Ale mamy znaczek. Dobra, co tutaj nam dadzą? Kolejne grzyby do Hufflepuffu. Okej. O, Harry! Ua. Dźwignął dupę. Jakby nie dźwignął, to bym zaczął się o niego martwić. Już trzeba byłoby wtedy odchudzanie jakieś wziąć. Oj! Ej, panie, panie! No. Dobra, a gdzie jest ul?
Nie ma. Zechlali. Znaczy, nie będę narzekać, żeby nie było. Czy te pająki idą przez wodę? Trochę tak dziwnie, pająki raczej nie lubią wody. Chyba że ja coś pokićkałem. I pająki to wodne stworzenia. To w takim razie nigdy nie pójdę się myć. Przynajmniej nie będę miał... Będę miał wytłumaczenie, że się nie myję. Po prostu jestem zbyt przerażony myślą spotkania z pająkiem. O, tak to ładnie ubiorę w słowa. Tamten znak też mogłem tak rozwalić. Czemu tu wszystko mi się tak psuje ładnie? Hello. O rany, dwie miotły. <laughs> Aaron wpław. Harry. Chodź. Wsiadaj na... Kuźwa, Harry, zmień zaklęcie. A, muszę jeszcze miotłę postawić. Lecim. Ojoj. Haha. A, i nie zdobędę tego, dobra. Uj. Nie wierzę. Harry, ty skończony debilu. W górę. Płyń. Płyń. Dobrze, że się nie zabija. Jak w Assassin's Creed. Lecimy. Dolecę. Doleciałem. Harry, nie! Nie, to tylko proszę mi osy zabić. Dziękuję. Pytanie, mają tu gdzieś ul? Chyba nie, a przynajmniej nie widzę. No i pająki, jak widać, umieją pływać. Zrobię ci, Ron, schody, żeby nie było, że jestem złym przyjacielem i w ogóle. Że nie dbam o ciebie. Ja po prostu chcę, żebyś ładnie i dystyngowanie schudł. To o to chodzi. Nie jestem przecież złośliwą mędą. Dobra, jestem. A nie aż tak. Tu jest tak. Rozwalone. Noż. To miałeś rozwalić, a nie muchę. No, jakieś 50% ma, więc nie jest za dobrze. Prawdopodobnie nigdy nie uda nam się wbić tutaj tego czarodzieja, chyba że będziemy siedzieć nie wiadomo ile. I będziemy dalej zabijać muchy, zamiast zająć się poważnymi sprawami.
No, Harry. No jeszcze filmik. Co za gunwo te chochliki. Aha. Okej. Dla mnie też może być. No. Też chochliki kornwalijskie nie powinny być w Kornwalii? A nie w Anglii? Nie, w Kornwalia jest w Anglii, ale to jest ta... Bardziej okolice Londynu chyba był Hogwart. Tak mi się wydaje chociaż. Ale ja podobno dziwny jestem. Proszę mi stąd iść. No. Biose. Dziękuję. No to Immobilus. Jeden zledził, drugi. No, Harry. Trzeci. Czwarty. Perfekto. I 9 grzybów zrobionych. Jeszcze tylko jeden. Harry, nie wierzę w ciebie. No i klocki mi znikną. Prawda? Prawda. No. Nie bij tych much, tylko bij kwiatki. Dla kobiety zbierasz na pewno. I Hufflepuff? Slytherin? Slytherin nie powinien mieć zielonego licznika? Moja teoria właśnie wzięła w takim razie w łeb. No. Potter. Możesz psuć to, co trzeba? A nie, ty jesteś Harry Potter, ty wiesz lepiej, co ty masz robić, prawda? Jak dawałeś zabić Voldemortowi, też wiedziałeś oczywiście, co lepiej zrobić. To szybkie kopanie przydaje się. Ła. Dzień dobry. To już tu Aragog? Ale mimo, że jest klockowy, to mam takie ciary. Ron, a ty gdzie? Debilu lukrowany. Patrz, kojarzysz te dwie? Nie. To teraz cię zjem.
Ronowi trochę gorzej? Na główkę? Aha. Nie ma, nie złapiesz mnie. Co ja mam w ogóle robić? Bo tak trochę nie jestem pewien. Chyba w Aragoga powinienem nawalać, ale jak na złość nie chcą. A, dobra, tak mam robić. A mogę lepiej zabijać te pająki? Bym się mega ucieszył. Bierz Arago. Nie wierzę w niego. Dajesz? Dobra, poszło. Wspominałem już, że mam arachnofobię. Aragog, idź! W czort mater. No. I teraz... A dobra, w stronę poleciał. Umrzył. Chciałbym. Ojo. Yes! Fuj. O, samochód. I motor? Nie pamiętam, że był motor w Harrym Potterze. Ale fajnie polecieli. O Jesusie, Christmasie. Jaka zła perspektywa, jak bardzo mnie ona przeraża. Nie wierzę. Harry, jedź rzecz. Oj. Mamy jakieś zaklęcia? Nie mamy żadnych zaklęć, tak? My mamy... Aha. Boję się tego. Oj, ale przywaliłem. We wszystko, co się dało. Oj, oj. No i mnie teleportował jeszcze do siebie Aragog. What? Co się stanęło? Że tak zapytam. Harry, możesz jechać łaskawie? Bo Ron ci spitolił jakieś lata świetlne temu.
Okej. O, Ron. Hej, stary. Aragog, idź. Idź, nie lubię cię, idź stąd. A na Rona cały czas coś się rzuca i go drże. Ojejejej. Daleko jeszcze to mam jechać? Jeszcze? No Jesus Christ! Ron! Przez niego jeszcze utknąłem. Aha, to już koniec. Wybyliśmy z lasu. I w dynie. Ron będzie miał dyniową głowę? So obvious. Ja szczerze myślałem, że Harry mu wytnie, albo Ron sobie sam wytnie takie oczka i ząbki w dyni. To by było o wiele ciekawsze. Przynajmniej moim skromnym zdaniem. A co ja tam wiem w sumie? Już bazyliszek. O, to już. Dobrze, w takim razie wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie standardowo dać swoją łapkę, komentarz, udostępnienie lub subskrypcję. Albo wszystko naraz lub jeszcze co innego. Jak tam wolicie, prawda? Oj, w następnym odcinku prawdopodobnie zakończymy drugi rok. Czyli w sumie w tym tygodniu. Zakończymy drugi i zaczniemy już trzeci. Dla mnie spoko. Ale cóż, niech moc LEGO zawsze będzie z wami. A ja żegnam cieplutko.